Siemanko, jakiś czas mnie nie było, ponieważ nie było za bardzo co pokazywać. Miałem duże problemy z łopatką. Głównie chodzi tutaj o łopatkę w przysiadzie, bo gdzieś tam ta sztanga niestabilnie mi leżała na plecach i przez to powstały mi tam różne przepięcia tutaj w obręczy barkowej, przez które miałem straszne bóle w ramionach i tak dalej. Troszkę z tym walczyłem. Dzisiaj mamy, który chyba jest 1 luty, ostatni trening jest ciężki przed Clash of Titans, także zobaczymy, co w ogóle uda się zrobić. Jestem dobrej nadziei, ponieważ odwiedziłem też tydzień temu dobry Factory Med w Wejherowie. Tam bardzo dobry fizjoterapeuta. Porozbijał mnie, porozluźniał, też tam dał ćwiczenia, które zalecał robić, żeby właśnie troszkę zaaktywować te mięśnie łopatki, żeby tu przywrócić łopatkę do pracy prawidłowej oraz tutaj zwiększyć też zakres ruchu w stawie barkowym, w obręczy barkowej, także czułem różnicę. Tydzień temu, zaraz dzień po tej wizycie robiłem przysiady, to udało się zrobić 355, dwa razy jedynką. Wrzucę to, jeżeli znajdę. I co? Ławka 230 mnie zgniotła, ponieważ to też właśnie ten ból się troszkę przepięcie przekładało na ławkę, właśnie na pracę najszerszego przy wyciskaniu była trochę lipa. Ciągi chyba 330 kończyłem, no ale u mnie tak z ciągami zawsze jest. Te 10% słabsze są w treningu niż na zawodach, więc tym się jakoś tam nie przejmuję i tam żadnych bólów nie odczuwam, także dyskomfortu. Dzisiaj no, chciałbym zrobić coś powyżej 355, jedynką skończyć. Jak przysiadłem, pamiętam, przy WPC 400, to na treningowo robiłem 360 najwięcej, tutaj u Michała. Dzisiaj właśnie jestem już pod siłownią Michała, także zaraz wysiadam z samochodu, idę się przebierać. Zaczniemy trening. Aha, 360 przysiadłem i 400 to dawało na zawodach, bo tylko Łukasza Klugiewicza na monolifcie robiłem 400, ale to było bardzo ciężkie, pamiętam. Także myślę, że tutaj różnicy nie będzie większej. Nie chodzi bardziej o to, gdzie robię te przysiady, tylko jak robię te przysiady, jak ta sztanga mi leży. No.
A tutaj do Michała mam pół godzinki drogi, także nawet się nie zdążę zesztywnieć w aucie. <laughs> Chociaż mrozy są straszne dzisiaj. Minus 20 z hak, poniżej minus 20 było, ledwo auto mi odpaliło. Tam diesla, to duże. Ale się udało i co, tyle na razie. Waga okrutna, 162,5. <laughs> Też właśnie troszkę czuję przez tą dużą wagę pompę w plecach, jak za dużo chodzę. Czy za dużo, wystarczy jak pochodzę 2-3 minuty, nie? To się zaczyna. Także no, jest zresztą po twarzy widać, że jak księżyc w pełni. <laughs> No, 162,5. Myślę, że jeszcze to nie jest koniec, ale nie będę jakoś tam na siłę jadł, nie wiadomo, żeby ile przytyć, tylko po prostu tyle, żeby mieć energię na trening i na regenerację. Dobra, myślę, że tyle wszystko w temacie. Jak na ten moment chyba wszystko powiedziałem. Tutaj pre-pump piję sobie przed treningiem, a w trakcie monsterka popijam. Tym 400 mg kofeiny. Jabłczan cytruliny, taurynka, no taki właśnie fajnie energetyczny szocik i mnie nie pompuje. W sumie mój ulubiony, jeżeli chodzi z szoty. Pokażę, widać. O. Z kodem Oskar 15 rabat jak coś na stronie Real Farmu. O, właśnie przyjechał Michu. Będzie trenowane. O, uważaj, żeby się nie wyrżnąć. Siemano!
Drugą ręką. Przodem nogi.
Do przodu, do przodu, do przodu i tył.
Easy!
Dwa, tak? Nie, do przodu.
Say the song is sexy because I asked the girls to work on the breast.
Piąty.
Whether you're riding a train or a Lexus, this is for either or don't leave the time for joint. You open up the wall and you miss the point. Get the fuck up. Simon says, get the fuck up. Throw your hands in the sky. The brothers in the back shooting craps now. What's up? Girls, rub on your titties. I said, rub on your titties. New York City, gritty committee, pity the fool that act shitty in the midst of the calm.
Lekkie, kurwa!
Do przodu, do przodu, do przodu, siedzi.
Get the fuck up, Shaolin.
<laughs> Zajebiście.
Get the fuck up, Long Island. Get the fuck up, worldwide.
W ogóle kurwa
Get the fuck up.
Ale tak kurwa, nie wiem, czy bym to wyciągnął.
Nie, byś złapał, ja bym wypierdolił do przodu, nie?
Nie, wiesz, kiedy byłoby ciężko, jakby on zupełnie wypuścił.
Ciąg.
Jakbyśmy tak zareagowali szybko, że on jeszcze wypchał, to spokojnie byś tam, wiesz.
Dobra, jesteśmy po przysiadach. Zajebiście poszło 365, treningowa życiówka, jeżeli chodzi o polski monolift. <laughs> Także największy przysiad w tych przygotowaniach i bardzo lekki. Jestem bardzo zadowolony. Ból lekki, taki w sumie 2 na 10 poczułem. Teraz ława. Zobaczymy, jak pójdzie ława.
Tak?
Myślę, że ponad 200 trzeba skoczyć, dzisiaj będzie dobrze.
Ja nie, ja tak sobie wyczułem, że...
Lekko, ale jest.
No, Michał mówi, że było zajebiście technicznie, <clears throat> także jestem zadowolony w końcu. Chyba nie będzie tak źle na tych zawodach. <laughs> Zobacz, teraz idziemy ławę sobie. Mówię, 200 coś skoczymy. Myślę, chciałbym. Zrobiłem dwie serie na rozgrzewkowe z 70 i 120. Lekki ból czułem, ale myślę, że jak dołożę ciężaru, to może to być tylko na plus. Czasem tak jest, a czasem nie. Dawaj. 190.
Raz, dwa.
Kurwa, trzeci raz w życiu.
No.
Ten ruch wyrabia, wiesz? Może powtarzalności brakuje.
Ja ładnie wszedł. Tak.
Na koniec chyba tam 120.
Bo na tym wszystko to wiesz, masz takie, że zaboli też tylko skąd ja i robisz to już nienaturalnie tak, jakbyś chciał, nie?
Jo.
Raz, dwa, trzy.
O, lepiej. Mimo że lewa się spóźniła, ale to nawet lepiej.
Ale było ładne, no.
Ale ciężko było. <laughs> Dobra. Jesteśmy w połowie. 2, 3 na 2. Drugie powtórzenie dużo lepsze. Zresztą jak w każdej serii rozgrzewkowej nawet. Druga, trzecie to już w ogóle było fajnie wyczute, aczkolwiek no, każde pierwsze powtórzenie sprawiało ból. Taki dyskomfort, także troszkę zacisnąłem zęby i jakoś to poszło. Następnym razem będzie dopiero to już chyba na zawodach. Będę co? Będę wyposażony w tabletki przeciwbólowe. Dzisiaj bez żadnych bólowych, przeciwbólowych, że właśnie, żeby to wszystko czuć, co nie gra. No. Teraz bierzemy się za ciąg, zobaczę. Chyba ciąg raczej z pauzą po derwaniu. Tutaj nic konkretnego sobie raczej nie zaplanowałem. Na pewno coś 300 plus, ale ile to nie wiem. Także to się okaże dopiero w rozgrzewce. Ale już powiem wam szczerze, że jestem zadowolony z tego przysiadu. Najbardziej mnie dzisiaj cieszy, bo jest dobrze, nie? Było lipa, straszna lipa. Ból po przysiadach miałem taki, że kurczę, musiałem siedzieć 15 minut i tak właśnie w tej pozycji skulony i czekać, aż kurczę przejdzie. A dzisiaj taki ból średni, średni, nawet nie średni, taki 2 na 10, po którym mogłem zaraz zabrać się za sprzątanie sztangi. No i ciężar też 3, 6, 5, także to jest życióweczka taka z polskiego <laughs> monoliftu. Więc przyjdzie świeżość, myślę, że będzie dobrze. No, lecimy. Dobra.
Okej. By było mniej więcej. Teraz sobie założymy 2-2. Ogólnie między seriami dużo siedzę, bo chodzę, to mi zaraz plecy przypina, pompują się. Tak jak mówiłem wcześniej, jest ta waga trochę podniesiona. Zresztą widać, że jestem okrągły. Pewnie zastanawiacie się, co leci. Leci pół grama testa, 30 mg metki, MK 30 mg i to wszystko, to wszystko. Ktoś mówi, że to metka, syf i tak dalej. Też się spotkałem. To jest jednak jeden z najbardziej przebadanych sterydów. Wiadomo, czego się spodziewać. Ja nie lubię jakichś tych egzotycznych rzeczy stosować. <clears throat> Ja też nie stosuję tego długo, bo 4 tygodnie, czasem nawet nie. Tutaj też oczywiście to jest wszystko wsparte osłonkami na jelitę, na wątrobę, na serduszko. No. I tyle. Po zawodach sobie zejdę znowu na mostek i weźmiemy się za strongmana. Powiem szczerze, bardzo tęsknię za strongmanem, już jestem głodny strongmana, tym jestem przejedzony troszkę, dlatego te przygotowania nie sprawiają mi tyle przyjemności, co może mieć też oczywiście wpływ na wynik finalny. Nie jestem taki głodny, też tam jakby no kurczę, wiadomo, że jest topka, jeżeli chodzi o zawodników, bardzo mocny, ale no nagród nie ma, tak kurczę, jedziemy tylko po jakąś tam rozpoznawalność, po jakieś tam kurczę dodatkowe followersy i tyle. A nie, mogłoby po pas chyba, bo pas dostaje się, a zwycięzca dostaje pas, więc tyle. Ja tam mówię, dla trójboju to jestem, w trójboju jestem dla przyjemności, bardziej za przyjemności od skoczni, a tak serduchem to zawsze w strongmanie, więc tutaj kurczę na pewno powrót będzie fajny, fajnie będzie mi się wracać do strongmana. Zwłaszcza, że jest taka pogoda, kurczę, ja już miałem ogólnie w planach w styczniu robić strongmana lekko, właśnie co też między innymi spacer z jokiem, który miał mi poprawić trochę tą pozycję low bar w przysiadzie, no ale wiecie, ja tutaj jestem z północnej Polski, środkowo-północnej, okolice Grudziądza, więc lód, -2, cały czas na minusie, wszystko skute lodem, mróz, nie chce się, jak mam zakładać 2-3 bluzy, kurczę, to nie ma sensu chodzić z jokiem, bo ten jok i tak będzie spadał z pleców w tym ułożeniu low bar, więc Więc tak to wygląda, nie? Więc to chyba nie mogę sobie pomarzyć tyle, co ostatnio robiłem belkę. O, belkę tutaj wam wrzucę filmik. Ostatni trening robiłem belkę sobie na sztywnych nogach. Tak, no, nie było aż całkiem sztywna, ale nie miałem po prostu zamiaru wybijać jej z nóg. Udało mi się zrobić 160 na 3. Ale to też nie bez celu tego nie robiłem, ponieważ wyciskanie belki tutaj aktywuje fajnie mięsień zębaty, który tutaj właśnie w przysiadzie ma ogromne zadanie trzymać łopatkę, czy też w wyciskaniu, leżąc, więc zapomniałem troszkę o tym ćwiczeniu, teraz sobie przypomniałem, co też żałuję i będę jeszcze na pewno wyciskał sobie beleczkę w tych przygotowaniach, żeby tą łopatkę trzymać w jak najlepszej kondycji tej jej pracy. Dobra, dokładamy ciężaru. O, poszło. Uff, troszkę pod kolanem zacząłem czuć, że jest dość ciężko, ale jakoś udało się kolano pokonać. Może następny trening właśnie ciągu zrobię z pauzą pod kolanem, albo na wysokości kolana, by ten odcinek wzmocnić. Dobra. Myślę, że 3-2 pójdę. A chuj, ryzyk fizyk, nie? <laughs> Puh. Jak nie widzieliście jeszcze, ale pewnie widzieliście, ale jak ktoś nie widział, to zapraszam do sobie obejrzenia na kanale Real Farm odcinka z Kielichem. Jak miałem, wyjdzie z Kielichem, wyszedł już. Wyjdzie również odcinek z Krzysztofem Wierzbickim, gdzie się próbowałem w ciągu sumo. Wiadomo, Krzysiu no, jest w tym mistrzem. Najlepszym Polakiem, raczej długo takiego nie będzie. Jeżeli chodzi o sumo, który się kręci wokół 500 kilo cały czas, regularnie, więc na pewno was to zaciekawi. Tylko nie wiem, kiedy będziecie oglądać ten materiał, czy to już wyszło, czy dopiero wyjdzie, więc czekajcie, ale odcinek z Kielichem już jest. Dobra, dokładamy 3-2.
Opa, kielich tam dość będzie miał, myślę, że ciężką konkurencję na Mistrzostwach Europy, bo to są młodzi, dużo młodych, gniewnych. Więc tutaj na pewno zaskoczy moim zdaniem młody Czech. Funiok chyba, Funiok. Andrew Fodziu zresztą też jest bardzo mocny. Zobaczymy, jak Anglicy się pokażą, bo wiem, że żadnego nie ma na Arnoldzie. Z racji chyba jeszcze tej żałoby przez zmarłego O'Dwyera. Więc ciekawe, jak się zaprezentują ci ze starszej gwardii właśnie z Anglików, jak Stoltmani. Nie wiem, czy to będzie Tom. Chyba Luke będzie na pewno. On zawsze dobrze przygotowany zazwyczaj jest. Więc szkoda, że nie ma Bjorsona. A Bjorson się szykuje na 500 kilo, więc 515. Za duży hajs, więc wcale się temu nie dziwię. No, hajs kosmosu 250 tysięcy dolarów. To jest... Musiał wygrać Giants Live 8 razy ponad. <laughs> Chyba 40 koła za Giants Live. Podniesie o 10, bo kiedyś było 30. Dobra, odpoczynek i lecimy dalej. Dobra, 3-2. Tutaj 4 25, 20 niebieska, 2 15 metalowe. <clears throat> Jakby ktoś nie wiedział. O kurwa, jeszcze ten back pump w ple, jak cholera. Przedostatnia seria, zobaczymy. Planowo. To tylko plany. Dobra, idziemy. Poszło, ale trzysiawka cholera.
Oj, mrożki przed oczami. Dobra, mimo że trzęsiawka była duża, to jakoś specjalnie nie czułem, żeby to był mój maks, więc spróbuję dzisiaj jeszcze 340. Jak to zrobię, to będzie super. Ponieważ no, jestem też po przysiadach i po ławie, ja zazwyczaj robię ciąg osobno ciężki. Ale w sumie w całych przygotowaniach tego nie mówiłem. Ja nie stosuję takich treningów jak SBD, że raz w tygodniu robię ciężko wszystko. W sumie tylko jeden raz w przygotowaniach, właśnie dzisiaj to widzicie. No po prostu nie umiem, nie jestem w stanie, moje ciało nie umie tak, źle to znosi, nie umie tak z siebie wykrzesać tyle siły, żeby to robić co tydzień. No i też bym się zajechał, jakbym tak robił i pewnie jeszcze doznał jakiejś kontuzji, chociaż już nie jestem w pełni zdrowy. <laughs> Także tak to wygląda. No. Myślę, że kurczę, jest tutaj potencjał na, jak uda się te 3-4 zrobić, a w głowie już mam to, że to zrobię. Jest tutaj potencjał w następnym treningu na życiówkę. Właśnie w tej formie ciągu, czyli z pauzą po oderwaniu. A jak jeszcze na życiówkę, to i na życiówkę na zawodach. Dobra, chwila regeneracji, muszę ogarnąć te plecy, bo strasznie czuję pompę. Na końcu jeszcze brzuch przepompuję, żeby tutaj właśnie troszkę odciążyć lędźwia z tyłu. I tyle, nie? Myślę, że to jest... Więcej nie będę tutaj nic kombinował dzisiaj. I do domciu na obiadek. Dobra. 3, 4. O kurde. Dobra, 340. Ostatnia seria. Trzeba to wyjebać i kończyć ten trening. Jest, kurwa. O kurwa. O ja pierdzielę.
Chuj, poszło. Trochę garb. Trochę garb się zrobił chyba. Chociaż czuję przeplot w lędźwiowy, więc ten garb mógł, może mi się tylko wydawać. Ale poszło. Dobra. Chwilę odetchnę, posprzątam ciężar. Dostałem jeszcze kilka pytań. Czy tutaj na tych zawodach Clash of Titans planuję jakąś tonę 100 i tak dalej. Nic z tych rzeczy niestety. Nie wiem, czy w tym roku to na 100. Raczej nie. A jak już to w przyszłym roku, bo muszę też ciało na to przygotować. Tęsknię za bardzo za strongmanem. Druga sprawa. Chcę tam w końcu przełożyć tą bazę. A na to też potrzeba czasu, bo trzeba przede wszystkim i pracy, nie? Więc od marca chcę po zawodach już wziąć się za strongmana, żeby tam w sezonie być przygotowanym. Tutaj głównie mam na myśli przełożenie tej siły, co mam na szybkość. Powrót z tą szybkością, bo rok temu nie miałem takiej szybkości, jak powinienem mieć, jaką miałem kiedyś. No, myślę, że jakiś, kurczę, chciałbym zaliczyć sobie w tym roku na zawodach Strongman 400 RAF, jak będzie taka możliwość, gdzieś w martwym ciągu. No, to tyle, jeżeli chodzi o to. Także żadnej tam tony 100 na razie nie próbuję, nie mam w głowie, jak już to w przyszłym roku. Bo to muszę zebrać, druga sprawa też ekipę do asekuracji przede wszystkim, bo to musi być naprawdę ludzie, kurczę, muszą być ludzie po prostu. Dużo jest takich treningów, gdzie trenuję sam, albo gdzie trenuję tylko ja, Michał i ktoś jeszcze, trzech. No a do asekuracji, kurczę, przysiadów 350 plus. No to lepiej mieć troszkę, tak z 5-6, nie? Żeby po dwóch na każdej stronie, jeden z tyłu. No. Może wystartuję na pewno jeszcze w grudniu w neopre, raczej tak na 80%. W grudniu będę chciał wystartować w neoprenie, w trójboju. Powiem wam szczerze, że jeżeli chodzi o taśmę, to kurczę, nie czuję tej taśmy za bardzo. Nie wiem, czy tego, co dzisiaj, to bym nie zrobił w neoprenie, jakbym trenował cały czas w neoprenie. No ale nic. Teraz już na pewno jest nie czas na zmianę, tylko trzeba pozostać na tym, co jest. No i wszystko w temacie dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.